Nelly Furtado to artystka, która bez wątpienia zapisała się w historii muzyki lat 2000. Jej błyskotliwa kariera rozwinęła się w tempie, które wielu zadziwiło, a stacje radiowe na całym świecie emitowały jej utwory, które do dziś pozostają w pamięci fanów. Przeboje takie jak Maneater, All Good Things oraz Say It Right zyskały status kultowych i po latach wyróżniają się wciąż swoją świeżością, przyciągając nowych słuchaczy. Z okazji ćwierćwiecza od wydania swojego debiutanckiego albumu Wow, Nelly opublikowała na Instagramie zdjęcie sprzed lat, które ukazuje jej niezwykłą metamorfozę w ciągu tych lat. Jednak ta nostalgiczna podróż do przeszłości wiąże się z nieco smutnym ogłoszeniem. W dobie, kiedy jej kariera znów nabrała tempa, w 2024 roku Furtado wróciła na scenę z nową płytą po 7 latach przerwy oraz wyruszyła w trasę koncertową obejmującą Polskę. Artystka ogłosiła, że zamierza na jakiś czas zawiesić swoją karierę muzyczną. W swoim oświadczeniu na Instagramie Nelly podkreśliła, jak wielką rolę muzyka odgrywała w jej życiu oraz jak ważna była dla niej możliwość tworzenia. Uwielbiam swoją karierę i wciąż kocham tworzyć muzykę, ponieważ taka pasja to wielkie szczęście, zwłaszcza gdy można to robić zawodowo, stwierdziła artystka. Dzięki tym słowom możemy odczuć, jak głęboko związana jest z muzyką, mimo że na chwilę pragnie zmienić swoje życiowe priorytety. Nelly Furtado podziękowała także fanom za ich nieustające wsparcie w różnych etapach jej życia, co niewątpliwie jest świadectwem bliskiej więzi z publicznością. Warto zauważyć, że decyzja o zawieszeniu kariery muzycznej nie oznacza jej całkowitego zakończenia. Artystka daje do zrozumienia, że nadal zamierza współpracować w branży muzycznej, lecz odbędzie się to w innym tempie. Co sądzicie o jej wyborach? Chcielibyście podzielić się swoim zdaniem w naszej sondzie? W dalszej części swojego wpisu Nelly wróciła pamięcią do swoich muzycznych początków, dzieląc się zdjęciem sprzed ćwierć wieku. Dzięki temu możemy dostrzec, jak wiele zmieniło się w jej wyglądzie i stylu na przestrzeni lat. Niegdyś Furtado charakteryzowała się bardziej chłopięcym stylem, jednak po powrocie na scenę mogliśmy podziwiać ją w bardziej kobiecych stylizacjach, które uwydatniały jej sylwetkę i dodawały pazura jej wizerunkowi. Obecnie, w wieku 46 lat, artystka nie boi się odważnych outfitów jak bikini czy odważne kreacje. Nastolatka z tamtego zdjęcia pozostanie jedynie miłym wspomnieniem, podsumowała z uśmiechem na ustach w sieci. Nelly Furtado udowodniła, że czas dla niej jest nie tylko sprzymierzeńcem, ale także źródłem inspiracji do nieustannej ewolucji. Zachęcamy do zapoznania się z naszą galerią, aby zobaczyć, jak niewiarygodnie zmieniła się na przestrzeni lat.